Pięćdziesiąty drugi Muzyczny Festiwal w Łańcucie oficjalnie zainaugurowany. W trakcie koncertu inauguracyjnego w Filharmonii Podkarpackiej spotykamy wielu znakomitych melomanów, wśród nich także te osoby, bez pomocy których festiwal nie mógłby się odbyć. Wicemarszałek województwa podkarpackiego Anna Kowalska z nami w studio.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam panią pięknie. Pani marszałek, Festiwal Muzyczny w Łańcucie to duma i wizytówka Podkarpacia. Na ile istotne jest to wydarzenie, kiedy mówimy o promocji naszego województwa?
Pani redaktor, bardzo istotne. To jest najwspanialsza rzecz, jaka dla Podkarpacia może się przydarzyć. Tylu melomanów przez cały okres ponad tygodnia przyjdzie nie tylko z województwa podkarpackiego, ale z całego kraju. My w tym roku będziemy mieć wspaniałych gości, łącznie z ambasadorami. Nawet ambasador Nigerii będzie u nas gościł. Lepszej reklamy dla nas nie ma.
Władze samorządowe, władze administracyjne wspierają oczywiście tego typu przedsięwzięcia. Czy mm, kiedy mówimy za granicą naszego województwa, nie tylko w Polsce, ale także za granicą kraju, o Podkarpaciu, to festiwal muzyczny jest taką właśnie wizytówką, czy jest rozpoznawalny?
Mamy wspaniałą orkiestrę, mamy wspaniały tu zespół. Wszystko jest na bardzo wysokim poziomie. Występują za granicą i przynoszą chlubę Podkarpaciu. A więc jesteśmy rozpoznawalni nie tylko przez piękne krajobrazy, nie tylko przez wspaniałą żywność ekologiczną, ale właśnie również przez muzykę. I niech tak będzie coraz to lepiej, niech to się rozwija.
Kiedy rozmawiamy o kulturze, mówimy o przedsięwzięciach różnego rodzaju, oczywiście nie sposób nie dotknąć też tematów, które w pewien sposób bolą. Bolą melomanów, bolą tych, którzy z kulturą obcują na co dzień. Mowa oczywiście o finansach. Pani marszałek, jak to pogodzić? Pytam jako gospodarza, współgospodarza województwa, by wydatki na kulturę nie były spychane na dalszy plan, ale one zajmowały jednak poczesne miejsca w budżetach. Czy mamy świadomość tego, że kultura stanowi o naszym dziedzictwie i stanowi o tym, jakimi jesteśmy Polakami?
Wydaje mi się, tak z obserwacji yy, wyciągam takie bardzo yy, proste wnioski, że już ten byt materialny zaczynamy mieć, zaspoko- mieć zaspokojony.
Mhm.
Dzisiaj wszyscy ci, którzy chcą współistnieć w tym naszym tłoczliwym, zatłoczonym świecie, chcą właśnie tych dóbr kulturalnych. Jest ich coraz więcej osób i ta świadomość w samorządowcach, nie tylko y, jeśli chodzi o muzykę, ale o inne formy kultury jest coraz to większa. Ja ostatnio rozmawiałam z panem ministrem Zdrojewskim, który jest wielkim fanem naszej, naszego Podkarpacia, Rzeszowa, ale również Filharmonii. I W następnej perspektywie unijnej również będzie zapisana możliwość zdobywania środków na kulturę, bo nie łudźmy się, z budżetu samego województwa podkarpackiego nie dalibyśmy rady sponsorować i utrzymywać jednostek kultury, bo i sponsorujemy, sponsorujemy samorządy w terenie, szczególnie organizacje pozarządowe, które również zajmują się kulturą i nie tylko kulturą, ale również utrzymujemy właśnie nasze instytucje. Oczywiście jest tu duży wkład jednostek samorządowych, za co jestem bardzo wdzięczna, bardzo dziękuję. Dzisiaj pani dyrektor wymieniała również sponsorów bardzo licznych, ale również korzystamy w bardzo dużej ilości ze środków unijnych.
Kiedy rozmawiamy o tych przedsięwzięciach niezwykle energochłonnych, ale i kosztochłonnych, oczywiście jednym tchem wymieniamy, że bez sponsorów, bez darczyńców, dobroczyńców tego typu imprezy, przedsięwzięcia nie byłyby możliwe. Czy zgodzi się Pani z taką tezą, że działalność kulturalna to jest właśnie bardzo dobry przykład tego, w jaki sposób może funkcjonować partnerstwo publiczno-prywatne?
Oczywiście. I mam nadzieję, że my do tych trzech P, jak to się pospolicie mówi, zdążymy się przyzwyczaić i będzie to na nas, dla nas normalne, że zakłady pracy, instytucje, biznes przede wszystkim powinien sponsorować tą sferę nadbudowy, czyli wszystko to, co nas wzbogaca. I mam nadzieję, że te trzy P staną się niedługo realne.
Na spotkaniu inaugurującym, na koncercie inaugurującym mówiła Pani o tym, że y, przypomniała ten słynny cytat, iż muzyka łagodzi obyczaje. To zapytam też tak troszkę osobiście Panią, Pani Marszałek, czy jest takie wydarzenie w trakcie tegorocznego festiwalu, na które ze szczególną atencją Pani czeka?
Tak. Czekam na wiele wspaniałych osób, które tutaj przyjadą, które się już zapowiedziały. Ja powiedziałam tylko o jednej osobie, bo dla mnie to jest wielki zaszczyt, że z tak dalekiego kraju ambasador przyjedzie, ale wiele osób się zapowiedziało i myślę, że festiwal nie tylko jest miejscem, gdzie doznajemy tych, czy możemy uczestniczyć w tej szeroko rozumianej kulturze, w matce kulturze, kultury, czyli w muzyce, ale jednocześnie promując województwo poprzez muzykę, możemy bardzo wiele dla tego województwa zdziałać. A ja jestem praktyczna. W związku z tym mam nadzieję, że przyniesie ona i efekty te, dzięki którym muzyka i y, kultura się rozwija.
Pod tymi życzeniami możemy tylko podpisać się obiema rękami. Współgospodyni województwa podkarpackiego, wicemarszałek Anna Kowalska była naszym gościem. Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.